Jakbyśmy nie chcieli, to nie będziemy nic robić na siłę, to jedno zdanie, rzucone w eter z chłodną precyzją przez Aleksandrę Kwaśniewską, brzmi dziś jak trzęsienie ziemi, które kruszy fundamenty polskiego showbiznesu. W świecie, gdzie gwiazdy desperacko pudrują rzeczywistość, udając idealne małżeństwa aż do momentu wręczenia pozwu rozwodowego, ta para decyduje się na krok samobójczy lub genialny. Łamią ostateczne tabu. Czy szokujące słowa o w układzie otwartym i otwarte odrzucenie przysięgi na zawsze to ciche wołanie o pomoc i zapowiedź końca, czy może desperacka, surowa próba ratowania tego, co najważniejsze w obliczu kryzysu? Zostańcie z nami, by odkryć mroczne, fascynujące i pełne napięcia kulisy relacji Kuby Badacha i córki byłego prezydenta. To nie jest kolejna lukrowana bajka o księżniczce i muzyku. To brutalna, surowa opowieść o życiu na krawędzi, gdzie każdy dzień jest walką, wyborem, a nie, jak w bajkach, obowiązkiem. Jest rok dwa tysiące dwudziesty piąty. W dusznej atmosferze studia nagraniowego, z dala od blasku fleszy i wścibskich oczu, rozgrywa się prawdziwy dramat twórczy, który ostatecznie przybiera formę płyty o niewinnie brzmiącym tytule Radio Edit. Ale uwaga, nie dajcie się zwieść. To nie jest zwykły album z piosenkami do radia. To emocjonalna, bolesna wiwisekcja ich małżeństwa. Ona, Aleksandra Kwaśniewska, kobieta, która dorastała pod kłoszem, na oczach całego narodu, teraz chwyta za pióro, by pisać teksty. On, Kuba Badach, muzyczny perfekcjonista w każdym calu, tworzy muzykę. W szczerej rozmowie z Plejadą para bezlitośnie odsłania kulisy tego procesu, który przypomina stąpanie po cienkim lodzie. Gdybym miała zacząć od zera, byłoby za dużo możliwości, wyznaje Kwaśniewska, a w jej głosie słychać ciężar odpowiedzialności. Te słowa obnażają brutalną prawdę o ich dynamice. Ona musi trzymać się w ryzach jego melodii, sylab, dynamiki. To on wyznacza granice, stawia mury, a ona musi wypełnić je treścią, emocją, sobą. Czy to metafora ich całego życia? Czy w tym artystycznym zwarciu jest jeszcze miejsce na kompromis? Czy to już tylko walka o dominację dwóch silnych osobowości? Atmosfera gęstnieje i robi się naprawdę duszna, gdy na tapet trafia utwór o wymownym, wręcz prowokacyjnym tytule Układ otwarty. W mediach natychmiast zawrzało. Czy to aluzja do ich życia prywatnego? Czy to publiczna spowiedź? Aleksandra opisuje w nim postać, która mimo przeciwności losu zawsze spada na cztery łapy. I tu, w tym kluczowym momencie, Kuba Badach rzuca anegdotę, która brzmi niewinnie tylko na pozór, a w rzeczywistości obnaża ich fundamentalne, niemożliwe do pogodzenia różnice.
Opowiada o szczęściu Oli, która zawsze, magicznie, znajduje miejsce parkingowe pod samymi drzwiami. A on? On musi krążyć, walczyć, pocić się, spóźniać. Zrobiłem cztery kółka i spóźniłem się dwadzieścia minut, mówi z gorzkim, niemal rezygnowanym uśmiechem. To obraz dwóch różnych światów, które zderzyły się pod jednym dachem. Jej pełnego lekkości, sprzyjającego losu i prezydenckiego szczęścia, i jego świata rzemieślnika, pełnego trudu, potu i ciągłej walki z materią. Jak te dwa żywioły mogą egzystować razem bez wybuchu? Czy ta frustracja codziennością nie jest zapalnikiem czegoś groźniejszego? Jednak prawdziwa bomba, która może zniszczyć ich wizerunek pary idealnej, wybucha w momencie, gdy padają pytania o przyszłość. W piosence słyszymy dramatyczną deklarację: żaden gest, żaden zgrzyt nie ma szans zepsuć mi tego, że już domem jesteś ty. Brzmi pięknie, poetycko, ale czy prawdziwie? Kiedy dziennikarka naciska, pytając wprost o nierozerwalność ich więzi, Aleksandra Kwaśniewska nie ucieka w bezpieczne banały. Wypowiada słowa, które dla tradycjonalistów mogą być szokiem i zgorszeniem. Czy się boimy na zawsze? Nie mówi, ale zaraz potem dodaje coś, co mrozi krew w żyłach wszystkich romantyków. Odrzuca słowo nigdy. Odrzuca pewność jutra. Stwierdza brutalnie i bez ogródek: nie mamy takiego poczucia, że jesteśmy związani ze sobą i musimy przetrwać do końca życia. To wyznanie to akt niesamowitej odwagi, ale i stąpanie nad przepaścią. Kwaśniewska sugeruje, że pary, które kurczowo trzymają się przysięgi i na zawsze, mają największy problem, bo żyją w klatce. Czyżby sugerowała, że ich jedyną siłą jest całkowity brak przymusu? Że każdego ranka mogą się spakować, trzasnąć drzwiami i wyjść, ale tego nie robią? To życie w ciągłym napięciu, w ciągłym wyborze, na krawędzi ryzyka. Jakbyśmy nie chcieli, to nie będziemy nic robić na siłę, to zdanie to ultimatum rzucone losowi i konwenansom. To deklaracja niepodległości w małżeństwie. Na koniec, jakby chcąc ostudzić te rozpalone emocje, Kuba Badach przywołuje rodzinną mądrość, która w tym kontekście brzmi niemal jak fatalistyczne proroctwo. Jest jak jest, a będzie jak będzie. To motto jego cioci stało się fundamentem, a może tarczą ich domu. Ale czy to jest stoicki spokój, czy rezygnacja? Czy to dojrzała akceptacja, czy ucieczka przed odpowiedzialnością za jutro? W ich głosach słychać echa desperackiej walki o normalność w nienormalnym, pełnym presji świecie showbiznesu. Nie obiecują sobie wieczności, bo wiedzą, że w ich świecie wieczność to często kłamstwo na potrzeby okładki. Obiecują sobie tylko w teraz. I to w teraz jest dla nich wszystkim, o co walczą.
Ta historia to dowód na to, że Kuba Badach i Aleksandra Kwaśniewska to nie są papierowe postacie wycięte z kolorowych magazynów. To ludzie z krwi i kości, którzy postanowili zbudować swój dom na ruchomych piaskach absolutnej wolności, a nie na betonowych fundamentach społecznego przymusu. Ich miłość to ryzyko, które świadomie podejmują każdego dnia. Jeśli ta wstrząsająca, pełna napięcia i brutalnej, niespotykanej szczerości opowieść o związku bez gwarancji poruszyła wasze nerwy, zostawcie łapkę w górę. To znak, że nie boicie się trudnych pytań o istotę miłości. Udostępnijcie ten materiał, by inni zobaczyli, że prawdziwe uczucie to nie kajdany, ale wolny, codzienny wybór. I koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Będziemy patrzeć im na ręce, sprawdzając, czy ich filozofia będzie jak będzie pozwoli im przetrwać w świecie, który żąda deklaracji na zawsze. Dziękujemy, że jesteście z nami w tej emocjonalnej podróży.